Cześć, witajcie. Dawno nas nie było na kanale. Z racji pracy mamy dość sporo pracy przy tych warzywach. Nie ma kiedy coś nagrać, ale dzisiaj przy chwili, przy chwili pracy wyskoczę z traktora, myślę, nagram coś o zbiorze selera w naszym gospodarstwie. Jak widzicie, capek z trzydziestką pięknie sobie radzi. Tutaj pokażę wam, jak wygląda seler w tym roku. Jest bardzo piękny. To jest ręka do porównania. Taki, myślę, maksymalnie do kilograma będzie, zdarzają się większe. To jest taki typowy handlowy te seler. Tutaj przejechane raz wysoko, by jak najwięcej tej, tych chwastów, bo tu mamy dość sporo y, rzepaku, żeby te chwasty większe podciągnąć, ściąć, a teraz jedziemy na gładko, żeby nie uszkodzić selera. Tak jak widzicie, tutaj jest delikatnie tylko z, ta nać ścięta i ładnie to wygląda. Mamy tutaj odmianę Diamant. Jest ona jak co roku prowadzona przez Jakuba Sobieckiego. Kuba, daliśmy radę w tym roku znowu z selerem. Pięknie to wyszło. Fakt jest taki też, że samemu tutaj troszkę próbowałem swoje zalecenia. Tutaj dzięki, Mateusz, za porady odnośnie twoich bomb proteinowych, że tak powiem. Seler ładnie porósł. Było także robione pielnikiem hydraulicznym i temu mamy takiego pięknego selera w tym roku. No jest naprawdę Jest piękny, teraz byle tylko cena była, bo cena no, nie zadawala tak naprawdę u nas w rejonie na worek można dostać maksymalnie około dwóch złotych, dwa dwadzieścia na giełdzie Wrocław. Na dzień dzisiejszy tutaj w okolicy złoty siedemdziesiąt osiemdziesiąt też dostajemy przy większych ilościach. No a na auta to jest cena dramat, bo około złotówki na brudno, tak jak przychodzi z pola, więc jest dramatyczna cena, ale plonu troszkę będzie, więc ładujemy w przechowalnię i czekamy. Tutaj, jak widzicie, pięknie sobie radzi trzydziestka. Teraz na niskich mam kółka ustawione na około siedem centymetrów. Jadę czwórką, tysiąc dwieście obrotów, delikatnie. Kończę to pole. Biorę sześćdziesiątkę z bolkiem i będziemy zbierać. Tutaj chciałem zauważyć, są też takie, to nie jest przez maszynę, tylko seler tak czasami rośnie, że ma takie gładkie, choćby odcięte, yy, odciętą górę. Yy, zauważam też, że są, tak jak tutaj yy, jest lekko uszkodzona góra, ale myślę, że on spokojnie przeleży do, do stycznia, lutego, nic mu nie będzie. A może się trafi tak, że zaraz pójdzie jak najszybciej. Więc y, nagram jeszcze coś z kombajna, jak to wygląda zbiór. A tutaj jedziemy dalej. Także do zaraz. A tutaj chcę jeszcze dodać, jaki jest rozstaw tego selera, bo y, parę lat temu, chyba dwa lata temu jak nagrywałem, to pytali tam ludzie się, jaki jest rozstaw, więc y, tutaj mamy sześćdziesiąt, no cztery centymetry, a jeden od drugiego jest około dziewiętnastu, tu mamy siedemnaście, no tutaj też jest siedemnaście, osiemnaście, no liczmy około dwudziestu, czyli sześćdziesiąt pięć i co dwadzieścia jest jeden. Także tutaj jest y, tak to posadzone, sadzimy tak już od lat, więc jest to sprawdzone. No i kończę już tutaj, ostatni przejazd mi został. Wchodzimy na bolka i jedziemy. Ładnie to wygląda w tym roku. Jest seler piękny. Tutaj jeszcze yy, zrobię zdjęcie te trzydziestki, więc yy, tak samo tutaj są miejsca, gdzie tej naci trochę zostaje. Yy, tak jak tutaj w tym miejscu mamy troszkę tej naci, lecz ta nać na kombajnie odpadnie, zostanie ta nać tylko u góry. Ona w niczym nie przeszkadza, mamy to wypraktykowane tak, że lepiej niech zostanie troszkę te dwa trzy centymetry yy, u góry tego zielonego, niż ma być całkiem wylizany. Wtedy bardziej, lepiej się przechowuje. Yy, mógłbym go tak do zera wyjechać, ale Jednego roku zrobiliśmy próbę i seler no nie leżał ładnie. Miał potem po umyciu dość brzydkie ślady. A tutaj możecie zauważyć, jak u nas bardzo grasują myszki. Seler jest cały prawie zjedzony. W selerze nie widziałem tego. Chcemy dlatego jak najszybciej wykopać. No u nas przedwczoraj spadło czterdzieści litrów, czterdzieści litrów wody. Jest ta ziemia dość mokra, ale mam nadzieję, że seler pójdzie wykopać. Zostało nam jeszcze prawie hektar buraczka do wykopania. Tutaj troszkę marchewki i będziemy już po wykopkach, ale no najważniejszy seler, żeby nam tutaj myszy nie weszły, bo marchewkę no trudno jest pożarta, to jest, ale no boimy się, żeby w seler nie weszły te myszy. Także seler dzisiaj wylatuje, dzisiaj, może jutro, bo jest dość późna godzina, mamy już dwunastą, nie, jedenasta jest. Tak więc szybko jest ciemno. Liczę do tej piątej, czwartej, piątej będziemy dzisiaj to zbierać. Będziemy zbierać na przyczepę, drugą będzie do skrzyń, potem wieczorem można to rozładować. Także myślę, że coś z tego jeszcze nagram, a jak nie, no to zobaczymy. Na razie do następnego ujęcia. No i tak jak mówiłem, powoli zbieramy. W tym roku warunki są masakryczne, ale jeden seler jest dość czysty, drugi nieco obklejony, ale najważniejsze, żeby to zebrać jednym zestawem, że tak powiem, z przyczepą, ze skrzyniami odwożę na bieżąco. Tam stoi osiemdziesiątka z przyczepą. Oczywiście nie nasza przyczepa, tylko pożyczona. Dzięki Bernard, jak co roku, że nam <laughs> ratujesz dupę, że tak powiem brzydko. Tam już widać, jest trochę nasypane. Jeden przejazd tam nakopany, tutaj mamy drugi rządek. Zostało nam jeszcze troszkę. Chciałem wam tylko pokazać, jak to w tym roku wygląda. Seler jest ładny, z nacią, jak widzieliście w polu troszkę naci było. W skrzyniach jest mało co, zostały tylko te ogonki, o których mówiłem, że najlepiej się wtedy nam przechowuje ten seler. Tak więc co, ładowarka stoi, bo oczywiście musiało być, e, musiała być awaria. E, za mokro było, żeby, żeby nie kopać bez e, e, bębna. E, tam jest koło kopiujące, chyba to się nazywa fachowo, i musieliśmy to założyć. A wiadomo, do domu troszkę jest, więc przyjechałem ładowarką, tylko koło przywiozłem. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda seler na przyczepie. Jest go tutaj troszkę. No ładny seler w tym roku jest, nie można powiedzieć, jest ładny kalibrażowo. Tutaj jeszcze troszkę wejdzie. No mamy już późną godzinę, ale będziemy kopać do oboru, do oporu. Tak jak mówiłem, mamy jeszcze hektar buraczka do wykopania, więc jutro myślę, że y, troszkę zostanie jeszcze selera i będziemy wjeżdżać w, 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 w buraczka. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda kopanie.
Tak więc. No i tak wygląda zbiór. Jak się powtórzę, to się powtórzę. Nie wiem, czy coś tam będzie słychać z tamtego ujęcia. No, zbieramy, powoli zbieramy. Także to będzie tyle. Więc dzięki za oglądanie. Chyba że jeszcze coś dogram przy wysypywaniu.